Da, uh, uh, down, down. Da, da, uh, uh, down, down.
Siema ekipa, z tej strony MetaPiotr z kanału Investors. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak przelać E T H, żeby zakupić sobie A R B. Można to A R B kupić na kilka sposobów, ale skupmy się na tym właśnie modelu, bo wiem, że było troszkę z tym problemów. Ok, zacznijmy od tego, że trzeba dodać sieć Arbitrum do MetaMaska. Jak to zrobić? Podeślę Wam adres tej strony, ja zawsze z niej korzystam, jest to Akademia Binance i oni wszystko tu ładnie pokazują i wpisuje się dobre dane sprawdzone. No oczywiście tu macie dodaj funkcjonalność Arbitrum do portfela, polega na dodaniu do MetaMask kilku prostych informacji o sieci. Najpierw otwórz MetaMask i kliknij w menu rozwijane sieci. Dokładnie tutaj w to okienko, czy jest zaznaczone. Tutaj macie Ethereum, bo MetaMask się zawsze rejestruje czy zakłada na Ethereum, ale tu macie dodaj sieć. Idziecie dalej i tutaj macie dane. On Was tam zapyta o te wszystkie dane, one będą tam wyświetlone tutaj, jak otworzycie, i będzie tak, nazwa sieci Arbitrum One, to sobie tam wpisujecie, nowy adres, kopiujecie dokładnie ten adres od początku do końca w taki sposób, kopiuj i wklejacie go w zakładkę MetaMaska, później łańcuch, symbol waluty E T H i na końcu eksplorator bloków. Zapisujecie to. O, tu macie właśnie dokładnie pokazane, jak jest. Arbitrum sieć One. Wszystkie te dane, które Wam mówiłem, zapisujecie. Zostaniesz teraz pomyślnie podłączony do sieci Arbitrum. Tak, tam portfel Was poprosi o przełączenie na sieć Arbitrum. No i macie tutaj adres i widzicie, pokażę Wam się coś takiego. Arbitrum One. Oczywiście E T H jest noś-, nośnikiem, czyli F I tutaj jest w E T H. No tutaj są jakieś inne jeszcze rzeczy. Jak zaimportować tokeny? Potrzebujecie adres tokena, czyli kontrakt. To jest akurat pokazane na przykładzie Luny, ale możecie sobie naj-, najprościej mówiąc, wchodzicie sobie w tokeny, na samym dole będzie import token, klikacie w to, pokaże Wam się takie okienko, w górne wklejacie kontrakt, tu Wam się pokaże symbol, add custom token i on jeszcze raz potwierdzacie i on już będzie u Was na portfelu. No dobra, ja już sobie tutaj przygotowałem, y, swojego Binance'a, żeby przelać pieniądze na portfel. Potrzebujecie adresu portfela. Y, oczywiście możemy sobie zrobić to tutaj, kopiuję, nie wiem, czy powinien być widoczny MetaMask, ale jak nie, to u góry kopiujecie, skopiowane, wklejacie sobie adres w tą zakładkę tutaj I teraz ważna rzecz. Wybierając sieć, wybieracie sieć Arbitrum. I oczywiście później standard, minimalna przelew to jest zero przecinek zero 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 osiem. No to możecie sobie wpisać powiedzmy kwotę, ja mam zero przecinek jeden, nie, zero przecinek jeden, no jeszcze mam wypłata. Yy, jeszcze ważna rzecz, zauważcie, że jak robicie przelew, pobierany jest fee. Ja wpisałem zero przecinek jeden, a dojdzie zero przecinek zero dziewięć dziewięć. To jest bardzo ważne, tak? Yy, teraz yy, już momencik, wyciszę te wszystkie powiadomienia. Yy, bo jeżeli potrzebujecie zero przecinek jeden na portfelu, to trzeba tu by było dodać na przykład zero przecinek jeden jeden, czy tam zero przecinek zero jeden. I widzicie, jakaś tam kwota wyższa wyjdzie. Pamiętajcie o fee. Wypłata, pobieracie sobie, kontynuuj i wtedy on wam tutaj pokaże uzyskaj kod i tak dalej. Te wszystkie kody, ja tego przelewać nie będę. Później sprawdzacie sobie na portfelu MetaMask i powinniście te pieniądze mieć na MetaMasku. W poprzednim filmiku dałem link do giełdy Camelot, na której można sobie kupić A R B. No a na dzisiaj to wszystko. Chciałbym jeszcze na koniec dodać, że nie jestem doradcą finansowym, że wszystko co robię, robię w celach informacyjnych. Uczcie się, czytajcie, sprawdzajcie, pamiętajcie, to są wasze pieniądze, jesteście za nie odpowiedzialni i róbcie to wszystko z głową. Wyciągajcie własne wnioski i tyle. Zachęcam Was do następnych filmów, do oglądania. Zapraszam Was na naszą grupę na Telegramie. Linki wszystko znajdziecie pod filmikami. Do zobaczenia. Na razie, hej.
Da da uh, uh, down, down. Da da uh, uh, down, down. Da da.